Witam, dzień dobry. Mam na imię Gosia, mam trzy koty, a wspólnie z mężem Marcinem zajmujemy się nadrukami na tekstyliach, czyli lubimy, robimy to, co umiemy najlepiej od dwudziestu pięciu lat. Jejku, jak to brzmi, to jest ćwierć wieku, czujecie? Zajmujemy się nadrukami. Bardzo się cieszę, że mogę się dzielić tutaj i pokazywać, choć ostatnio pokazuję mniej z tego powodu, że wiele rzeczy nie mogę pokazać. Robimy takie duże, <clears throat> przepraszam, robimy takie duże rzeczy, że mogę je pokazać dopiero jak jest realizacja już zakończona. Także często bardzo nagrywam sobie do rolki, a później już zapominam, co miałam pokazać. Także no niestety często się tak zdarza. No i co? No i prezenty. Prezenty często nie pokazuję, żeby ktoś nie zobaczył i nie był taki falstart. Życzę Wam cudnego dnia i miejcie pyszną, uśmiechniętą kawkę.